Jeszcze jedna, ale to ci wiesz. Im więcej tego zrobisz, tym lepiej dla ciebie. Dawaj. Prawa. Widzisz, coraz lepiej ci chodzi ta piła, nie? Pa, brawo. Pa, dwa razy lewa, prawa.
Tak samo było na treningu. Na karnie.
No.
Przyszedłem od miesiąca, nie chodziłem, dwóch tygodni.
Cyk, prawa. Pach.
Strzeliłem cztery gole w jednym meczu.
No, no widzisz, cyk, dawaj, lewa. Prawa, brawo. Już się przesuwasz, nie? Pracujesz sobie na nóżkach. Cyk, dawaj, lewa. No dokładnie, dokładnie. Lewa dwa razy. Lewa i prawa. Jedziemy. Cyk, wewnętrzna część stopy, nie? Dawaj, prawa. Brawo, lewa. No dokładnie, nie? Prawa. Sorki, lewa, lewa, lewa. I dawaj prawa. Pach, ok. Dobra. Jeszcze jedna seria dużą. Jedziemy od razu?
Czyli dwa po dwa.
Mhm. Dawaj, próbujemy. Prawa, lewa. <laughs> Prawa, lewa, prawa. No widzisz, nie? Tu stoję, tu chcę mieć piłę na prawą nóżkę, nie? Brawo. Dawaj, lewa, lewa. Zobacz, jeszcze raz, lewa. Tu, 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 dokładnie. No już lepiej, dawaj, prawa. No, dokładność. Cyk, dawaj, prawa, lewa, brawo, prawa, lewa, prawa. Ok, dobra.